Cześć, przed Tobą kolejny odcinek serii o tym, jak podejść do naprawiania marketingu w Twojej firmie. Za nami już odcinek ze wstępem, który pokazał, jak w ogóle zacząć i jak myśleć o tym, kiedy marketing nie działa. I za nami odcinek o strategii. Zachęcam Cię, żeby nadrobić te materiały, jeśli jeszcze ich nie znasz. A dzisiaj skupimy się na kolejnej części, czyli o tym, jak podnosić jakość naszego marketingu w obszarze wdrażania tego marketingu. Ja nazywam się Jacek Kłosiński i jestem współzałożycielem firmy Marketing Opanowany, w której pomagamy naszym klientom zapanować nad marketingiem poprzez nasz autorski program doradczy, ale też warsztaty i szkolenia. W tych projektach strategia jest przeważnie pierwszym krokiem, ale no nie ograniczamy się tylko do tworzenia strategii i my jako firma wspieramy też naszych klientów później na etapie wdrażania tej strategii w formie takiego stałego wsparcia, stałej opieki nad marketingiem. Więc w tym dzisiejszym materiale opowiem Ci o takich największych problemach, wyzwaniach związanych właśnie z tym etapem wdrażania, na co warto wtedy zwrócić uwagę, jak podnieść jakość tego, co robimy. No i w pierwszym odcinku powiedzieliśmy sobie o tym, że marketing jest pomysłem na to, jak połączyć naszą ofertę z klientami. To pomysł na to, jak do nich dotrzeć, jak o sobie opowiedzieć i tak dalej. No i wdrażanie tych pomysłów z reguły sprowadza się do szeroko rozumianej promocji, czyli robimy reklamy, treści, robimy jakieś zdjęcia, nagrywamy filmy i tak dalej. Można więc w uproszczeniu powiedzieć, że wdrażanie marketingu sprowadza się do tworzenia różnego rodzaju materiałów. A jeśli wdrażanie ma być tworzeniem materiałów, no to jakość tego wdrażania zależy po prostu od jakości tych materiałów. No i mimo tego, że to nie jest nic odkrywczego i większość firm wie i rozumie i starając się wdrażać jakieś pomysły marketingowe, no to robi te materiały, no to to nie zawsze działa. Czyli ten marketing, mimo tego, że tworzymy jakieś treści, reklamy, filmy i zdjęcia, nie działa. Dlaczego? Ja lubię tę sytuację porównać do lania wody do dziurawego wiadra. Czyli my lejemy wodę rozumianą jako zasięg, energię, wkładamy w to, żeby dotrzeć do jakichś ludzi, pokazywać im te nasze materiały, ale te osoby, nawet jeśli uda nam się zachęcić, żeby je obejrzały, czyli zobaczyły nasze treści, czy zobaczyły naszą stronę internetową, przechodzą koło tego obojętnie, czyli ta woda przelewa się bokiem, no bo mamy właśnie jakieś dziury w tym wiadrze. I skąd biorą się te dziury? Jak mamy załatać te dziury w tym wiadrze, żeby ci odbiorcy z nami zostali, zainteresowali się tym, co robimy? Na etapie wdrażania, żeby załatać te dziury, musimy rozwiązać dwa problemy. Pierwszy problem dotyczy braku jakichś materiałów marketingowych, czyli nie możemy budować dobrego marketingu, bo nie mamy po prostu materiałów, które na ten marketing się składają. Czyli nawet jeśli jakiś odbiorca zainteresuje się tym, co robimy, czyli ta woda do wiadra się wleje, no to tą dziurą jest brak jakiegoś materiału, czyli nie mamy jakiegoś tekstu, jakiejś grafiki, po prostu nie ma jakichś informacji na przykład, których ten odbiorca potrzebuje. O tym, jak ważne są informacje w marketingu i jak ten brak tych informacji jest istotny często. Nagrałem też cały osobny odcinek podcastu, który znajdziesz tutaj też na liście moich podcastów, ale tutaj skupmy się w tym odcinku, jak rozwiązać też ten problem. No bo skoro firmy wiedzą, że mają robić jakieś materiały, ale z drugiej strony materiałów często brakuje, no to z czego to wynika? Z czego wynika to, że nie robimy jakichś materiałów, skoro wiemy, że powinniśmy? Moim zdaniem to wynika z tego, że lekceważymy albo nie do końca rozumiemy, czym są te materiały w praktyce, albo jakich zasobów potrzebujemy, żeby faktycznie te dziury załatać. I tutaj często wiemy, zdajemy sobie sprawę, że są jakieś duże zasoby, które powinniśmy tworzyć, czyli strona internetowa, identyfikacja wizualna, takie duże materiały każdy z nas wie i rozumie, ale z drugiej strony brakuje często tych mniejszych. Czyli brakuje jakiegoś odpowiedzi na jakieś pytania, brakuje jakiegoś maila powitalnego, jakiegoś mniejszego zasobu, który jest równie często istotny dla jakiegoś typu odbiorców, czyli na przykład nie adresujemy jakiejś informacji. Drugi problem z materiałami wynika z tego, że nie rozumiemy rozróżnienia między zasobami strategicznymi i narzędziowymi, czyli na przykład skupiamy się bardzo na tych narzędziowych zasobach, jakichś aplikacjach do analityki, na jakichś zdjęciach produktów, a zapominamy o tych zasobach strategicznych, które są z kolei potrzebne. Czyli jak mówiłem wcześniej, że na etapie strategii musimy robić jakiś opis ścieżki klienta, analizować jakieś kategorie rynkowe, robić jakiś opis konkurencji, no to wszystkie tego typu zasoby też często strategiczne są istotne i bez tych z kolei zasobów strategicznych często nie możemy robić dobrej jakości materiałów, no bo te materiały takie jak reklamy, teksty, grafiki powinny wynikać z tych zasobów strategicznych, które sobie dobrze wcześniej opiszemy. No i trzeci obszar problemów jest związany właśnie z tym, że lekceważymy zasoby, czy mieszamy zasoby namacalne z nienamacalnymi. Czyli skupiamy tutaj się z reguły raczej na tych namacalnych, czyli robimy stoiska, wizytówki, roll-upy, strony internetowe, a zapominamy trochę o tych nienamacalnych. I oczywiście na przykład nienamacalnym zasobem może być jakiś slogan, ale nawet jakiś rytuał. Taki rytuał na przykład jaki ma Starbucks, gdzie kelner zapisuje imię klienta, który ten rytuał kojarzymy z tą marką, jest jakimś zasobem, jest jakimś materiałem marketingowym, który pracuje na skojarzenia związane z tą marką. Więc często zapominamy o tym, że właśnie możemy też budować te takie mniej namacalne zasoby, ale zanim do tego przejdziemy, jeszcze oczywiście jest ważny element budowania zasobów, który warto poruszyć, czyli jest wykorzystywanie sztucznej inteligencji, czyli oczywiście większość firm teraz obecnie, budując jakieś zasoby marketingowe, stara się wykorzystać AI. No i faktycznie dzięki sztucznej inteligencji możemy stworzyć draft jakiejś oferty, strukturę newslettera, jakiś konspekt strony internetowej, landing page, jakieś pytania do ankiet, możemy Szukać nawet jakichś insightów, informacji o klientach, robić jakiś deep research i tak dalej. Ale tutaj na tym etapie często widzę problem taki, że firmy zapominają, żeby nakarmić trochę tą sztuczną inteligencję odpowiednim kontekstem. I w tym bardzo pomaga taka technologia, która się nazywa Model Context Protocol. Ona polega na tym, że możemy dowolny model językowy podłączyć do naszych dokumentów strategicznych na przykład, czy do naszych jakichś innych wcześniejszych ustaleń, decyzji, materiałów. I właśnie tu przydaje się ta na przykład strategia w formie bazy danych, o której mówiłem w poprzednim odcinku. Czyli możemy sobie połączyć naszą strategię, na przykład zrobioną jako bazę danych w programie Notion poprzez ten Model Context Protocol i na przykład wtedy ChatGPT, czy Claude, czy inny model językowy bezpośrednio może łączyć się z tym Notion i pracować w oparciu o kontekst, który tam znajdzie. Więc podsumowując, jeśli pierwszym problemem jest to, że jakichś zasobów marketingowych nie ma, no to po pierwsze powinniśmy pamiętać o różnej definicji tych zasobów, że to naprawdę jest bardzo szerokie, pojemne pojęcie i po prostu powinniśmy na te zasoby, materiały patrzeć właśnie szeroko, a po drugie, jeśli chcemy wykorzystywać AI do budowania tych zasobów, no to te wcześniejsze rzeczy związane ze strategią dobrze byłoby połączyć z tym etapem wdrożenia, na przykład wykorzystując takie technologie jak Model Context Protocol. A drugim takim głównym obszarem problemów z jakością wdrożenia jest jakość tych zasobów. Czyli jeśli już nawet jakieś materiały są, no to ich jakość nie jest wystarczająca. A oczywistym banałem jest to, że ta jakość jest ważna i potwierdzają to też badania. Na przykład takie badanie firmy Nielsen pokazało, że aż połowa ROI z reklamy zależy od jakości kreacji w tej reklamie. Ale kluczowe jest tutaj to, moim zdaniem, jak będziemy rozumieli tę jakość. I jakość łatwo tutaj pomylić na przykład z estetyką, ale to zdecydowanie nie chodzi o to, żeby materiały były na przykład ładne albo nie muszą koniecznie wydawać się profesjonalnie zrobione. Wręcz niektóre badania pokazują, że te materiały, które wyglądają na amatorskie albo nie do końca profesjonalne, mogą mieć lepsze efekty, na przykład w reklamach, niż te materiały, które wyglądają na bardzo profesjonalnie wykonane. Żeby pracować więc nad jakością materiałów, musimy sobie dobrze odpowiedzieć na pytanie, co ta jakość miałaby dla nas oznaczać. Ja bardzo lubię wykorzystywać do tego model MDS, który opracowała firma Kantar, czyli jedna z największych firm badawczych na świecie. Oni od lat mierzą wartość marek, skuteczność komunikacji i oni opracowali właśnie ten taki model, który pokazuje, jaka powinna być komunikacja i materiały marki, żeby one faktycznie były wysokiej jakości. I model nazywa się MDS, bo to są pierwsze litery trzech elementów, które powinny takie materiały spełniać. M oznacza meaningful, czyli czy materiały trafiają w realne potrzeby i rezonują z naszym odbiorcą. D oznacza different, czyli czy materiały się wyróżniają, czy są charakterystyczne.
I S oznacza salient, czyli czy marka łatwo przychodzi na myśl w momencie zakupu. No i oczywiście w teorii brzmi to prosto, ale żeby to przełożyć na praktykę, trzeba wziąć pod uwagę kilka szczegółów, więc rozbijmy to teraz na czynniki pierwsze. Jeśli chodzi o to meaningful, to najważniejsze jest to, żeby twoi odbiorcy czuli, że te materiały, które robisz, są zrobione idealnie dla nich, żeby się z nimi utożsamiali. Tutaj bardzo wyraźne jest to, jak dobrze przepracujemy te wcześniejsze etapy. Czyli w odcinku o strategii mówiłem o takim obszarze związanym ze zrozumieniem otoczenia, odbiorcy, sytuacji. I tutaj w tym wdrożeniu widać później jakość tego, jak to wdrożenie, jak to zrozumienie przebiegało. Czyli im lepiej będziemy rozumieli odbiorcę, sytuację, kontekst, kategorię, tym później na etapie wdrażania będziemy tworzyć materiały bardziej do tego dopasowane, co w efekcie no, dla tych naszych odbiorców one będą bardziej rezonujące. Ci odbiorcy się będą z nimi bardziej utożsamiali, a jak widzimy, jest to jeden z najważniejszych czynników, żeby nasze materiały działały. Z kolei to different zdecydowanie nie powinniśmy rozumieć jako wyróżnianie się w sensie inności. Chodzi raczej o to, żeby nasze materiały były szybko rozpoznawane jako nasze. Chodzi o to, żeby odbiorca w ułamku sekundy wiedział, że to ty. I z kolei ten obszar jest bardzo dokładnie zbadany przez Ehrenberg Bass Institute, czyli taki wiodący ośrodek badawczy, który od ponad 30 lat analizuje to, jak rosną marki, co wpływa na to, że marka jest skuteczna i dobrze dociera do odbiorców. I jeden z ich flagowych konceptów nazywa się Distinctive Brand Assets. To są właśnie konkretne elementy, które ludzie kojarzą z twoją marką i tylko z nią. Czyli jakiś konkretny kolor, zapach, kształt, dźwięk, twoje wnętrze, jakieś rytuały, o których mówiliśmy wcześniej, jakieś postaci, słowa i tak dalej. Czyli coś, co widać, słychać, <laughs> czuć i od razu wiadomo, o jaką markę chodzi. I to ważne, bo badania pokazują, że ludzie bardzo często pamiętają jakiś komunikat, jakąś reklamę, ale nie do końca są w stanie powiązać, o jaką markę chodziło. I tutaj ostatnio widziałem świetny przykład tego, jak to powinno działać w praktyce. Bo było rozdanie nagród Złotych Globów. Jedną z nagród miał dostać George Clooney i zobacz, jak ta scenka pokazuje siłę budowania marki.
George, you're amazing. I'm such a fan. I shouldn't be allowed to talk to you right now. I've always wanted to ask you this question, and I know this is unprofessional, but I might not get a chance to do it again, so here goes. My Nespresso has been coming out kind of watery, and I'm wondering, is it like a pod issue, or you think it might be the filter? Could you troubleshoot it for me later? Thank you so much. Grazie, signore.
Czyli osoba wywołująca George'a Clooney'a na scenę zrobiła darmową reklamę marce Nespresso. Postać George'a Clooney'a tak bardzo jest tym distinctive brand asset związanym z Nespresso, że nawet na wręczeniu Złotych Globów, kiedy pojawia się George Clooney, no to towarzyszy mu ten temat marki Nespresso jako nierozerwalnie związany z tą marką, charakterystyczne skojarzenie. Jest takie powiedzenie, że dobra reklama sprawia, że ludzie zapamiętają firmę, a nie reklamę i właśnie o to tutaj chodzi. Nespresso robi to dobrze, no bo Ludzie pamiętają nie tylko reklamę, nie tylko George'a Clooney'a, ale łatwo mogą powiązać George'a Clooney'a z Nespresso, więc ta firma jest też tutaj od razu widziana i o to nam chodzi, żeby znaleźć takie skojarzenia, takie postacie, takie kształty, takie zapachy, żeby ludzie wiedzieli, że to od razu my i potrafili te rzeczy z nami powiązać. Ten trzeci element, salient, to po polsku trudno przetłumaczyć jakoś jednoznacznie, bo jest to takie trochę metaforyczne w tym kontekście marketingowym, bo dosłownie to znaczy jakaś istotność, wyrazistość, że coś wystaje wręcz w jakimś kontekście można byłoby to przetłumaczyć, ale tutaj chodzi o to, żeby twoja marka była łatwa do przywołania z pamięci, łatwa do zapamiętania. I to z kolei ten Ehrenberg Bass Institute nazywa dostępnością mentalną. I to brzmi dumnie, ale chodzi po prostu o to, jak szybko i jak łatwo klient pomyśli o twojej firmie, jeśli pojawi się jakaś potrzeba związana z tym, co robisz. Czyli jeśli klient będzie czegoś potrzebował, to czy ty będziesz dostępny mentalnie w jego głowie jako marka, żeby on rozważał zakup od ciebie. No i to oczywiście brzmi jak coś bardzo pożądanego, ale jak mielibyśmy zrobić to w praktyce? Jednym z najlepszych sposobów jest dostosowanie naszych materiałów do tak zwanych category entry points. To są właśnie te momenty, które sprawiają, że klient w ogóle mógłby zacząć myśleć o zakupie produktu z danej kategorii. I to brzmi mocno teoretycznie i abstrakcyjnie, więc tu też przyda się przykład. I jeden z moich ulubionych przykładów do tego tematu to jest przewodnik Michelin. Czyli jak to się stało, że Michelin, czyli producent opon, teraz przyznaje jakieś gwiazdki restauracjom? To wszystko zaczęło się już w 1900 roku, kiedy Michelin wpadł na pomysł, żeby zrobić dla kierowców przewodnik po podróżach. Czyli oni recenzowali restauracje, które tacy kierowcy mogli spotkać w trakcie jakiejś swojej podróży. Po co? No właśnie po to, żeby ci kierowcy pamiętali o Michelin, kiedy pojawi się potrzeba kupienia opony. Michelin mówił nienachalnie coś w stylu: kiedy będziesz potrzebować opony, pamiętaj o nas. Oni zdawali sobie sprawę, że opony nie kupuje się codziennie, więc zamiast robić taką nachalną reklamę opon, oni dali taki materiał, który tak praktycznie pozwalał być pod ręką i dzięki czemu pozwalał być też dostępny mentalnie dla odbiorców, kiedy ta potrzeba opony się pojawia. Więc zobacz, mimo wszystkich nowych trendów sztucznych inteligencji, podstawowe zasady marketingu już nawet od 1900 roku nadal są działające i współczesne instytuty badające skuteczność marek nadal potwierdzają, że tego typu pomysły, jakie miał Michelin ponad 100 lat temu, bardzo dobrze się sprawdzają. Podsumowując, jeśli chodzi o wdrożenie pracy nad marketingiem, no to to wdrożenie z reguły sprowadza się do budowania jakichś materiałów marketingowych. I problemy są tutaj dwa. Albo brakuje nam jakichś materiałów, albo te materiały nie są odpowiedniej jakości. O tym, jak budować te materiały, czy jak zadbać o tę jakość, starałem się Wam pokazać miejsca, w których moglibyście zacząć o tym myśleć. Mam nadzieję, że Wam to pomoże. Jeśli chcecie więcej informacji na temat tego, co ja robię, czym się zajmuję, rzućcie też okiem na marketingopanowany.pl. Rzućcie okiem, posłuchajcie, zobaczcie poprzednie części tej serii, albo widzimy się, słyszymy w następnym, ostatnim odcinku z tej serii o zarządzaniu marketingiem. Dziękuję Ci za Twój czas. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.